Wiecie, co jest zabawne? Zapisałam się na półmaraton. Półmaraton miał miejsce w kwietniu. Ja od stycznia zaczęłam treningi. Śnieg, nie śnieg, minusowe temperatury. Trzymałam się planu. Byłam z siebie hiperdumna, nie? Nadszedł marzec. W marcu Krzysiek do mnie mówi: co, ty się tak przygotowywujesz? Hm. Może ja z tobą pobiegnę? Słuchajcie, mówi to w marcu. Półmaraton był drugiego kwietnia. No ale mówię, możesz spróbować. <laughs> Ale wiecie, ja taka zbudowana tymi treningami. Wiem, jak było ciężko, no było mi osiągnąć progres. Chcesz, to spróbuj. Słuchajcie. Krzysiek zrobił trzy treningi. Jeden był jakoś na dwanaście kilometrów, drugi, gdy biegliśmy razem na osiemnaście i zawiało mu szyję. Jakiś tydzień słyszałam, jak bardzo zawiało mu szyję i boli go szyja. I trzeci trening miał miejsce jakoś trzy cztery dni przed tym półmaratonem. Wiecie, co jest najzabawniejsze? Ja kisnę z tego do tej pory. Krzysiek wystartował w półmaratonie. Co więcej, przebiegł go i miał siedemnaście minut lepszy czas ode mnie.